Michał Undra dla Aliness.pl. Dzisiejszym tematem będzie jeden z aminokwasów, jakim jest glicyna i w zasadzie jest to najmniejszy aminokwas ze wszystkich aminokwasów białkowych. Jego struktura jest bardzo prosta i tym glicyna się wyróżnia. Czym się wyróżnia też glicyna, że bardzo obficie występuje w białkach strukturalnych i stanowi aż około 30% kolagenu w naszym ciele, czyli jeżeli spożywamy kolagen jako białko, no to glicyna jest jednym z głównych elementów właśnie tego kolagenu oprócz proliny i hydroksyproliny. I glicyna jest bardzo wyjątkowym aminokwasem, jeżeli chodzi o jego zastosowanie, ponieważ ma ona działanie wyciszające i uspokajające. Właśnie ten malutki aminokwas działa w pewnym stopniu też jako neuroprzekaźnik, działa na nasz układ nerwowy, dlatego jego stosowanie polega przede wszystkim na działaniu wyciszającym. Samo stosowanie glicyny nie wspiera zbyt mocno syntezy kolagenu, dlatego tutaj oczywiście pod tym względem wybieramy sam kolagen, białka kolagenowe, ale glicynę stosujemy w momencie, gdy chcemy się wyciszyć oraz jest to suplement na poprawę jakości snu. To jest jego jedno z najczęstszych zastosowań. Glicynę oczywiście raczej staramy się stosować bez białka, bez posiłku, jako że jest to aminokwas, który po prostu wiadomo w standardowym jedzeniu też występuje, więc żeby się dobrze wchłaniał, nie spożywamy go raczej z posiłkiem. Glicyna też jest naprawdę takim bardzo bezpiecznym suplementem, bardzo bezpiecznym aminokwasem, który możemy sobie stosować właśnie w celach wyciszających. Jeżeli mówimy o dawkowaniu glicyny w celach czy wyciszenia, czy poprawy jakości snu, to to dawkowanie powinno być dosyć spore. Tutaj w jednej kapsułce mamy 800 mg glicyny. Dawki wspierające sen czy działające wyciszająco to około 3 do 5 gramów, czyli tych kapsułek powinniśmy spożyć od 3 do nawet 5, 6, żeby otrzymać pożądany efekt, więc tutaj dawkowanie jest dosyć spore. Także tak wygląda działanie i zastosowanie glicyny. Jest to suplement wyciszający, poprawiający jakość snu i pod tym względem polecam go stosować.